Jestem teraz w Częstochowie koło dworca Częstochowa Stradom. No i będę jechał teraz w rejon dworca głównego w Częstochowie. Oczywiście zgodnie z nakazem jadę tutaj w prawo, a następnie pojadę prosto przez rondo. Jadę bez wskazań nawigacji, więc mam nadzieję, że tutaj w jakiś sposób trafię na oznakowanie, które mnie do tegoż dworca doprowadzi. Z tego, co kojarzę topografię Częstochowy, to tą drogą, czyli przedłużeniem ulicy Pułaskiego, nie wiem, czy to dalej jest Pułaskiego, powinienem dojechać do ronda Mickiewicza. Rondo Mickiewicza to jest takie duże rondo już nieopodal dworca, przy tej głównej alei, to jest bodaj Aleja Wolności. Tylko teraz trzeba wyłapać, w który właściwy zjazd na tym rondzie pojechać. Pamiętajcie, że w Częstochowie, zdając egzamin, egzaminatorzy tutaj wymagają lewego kierunkowskazu przed rondem. My właśnie na tym rondzie Mickiewicza jesteśmy. Ja jadę raz, dwa, na trzeci zjazd, więc ten lewy kierunkowskaz muszę tutaj mieć włączony. Następnie przełączam na prawy. No i jedziemy właśnie ową Aleją Wolności. No i właśnie, to jest to, co chciałem uzyskać, przyjeżdżając tutaj, bo jakiś czas temu obiło nam się, czyli mnie i tacie, obiło nam się o uszy, że tutaj prowadzony jest remont na tej Alei Wolności, więc chciałem tak naprawdę to też zobaczyć, będąc tutaj w Częstochowie. Więc chciałem to wykorzystać, zobaczyć, jak to wygląda. No i jest tutaj remont torowiska, jest całkowicie zerwane torowisko tramwajowe. Za chwileczkę przekonamy się, czy na całej długości, czy jak. Plan pierwotny dojazdu tutaj był taki, aby dojechać tylko do dworca, ale skoro już jestem, to zobaczymy sobie, Przejedziemy się kawałek po to, aby sobie zobaczyć właśnie ten remont, na jak długiej, dużej odległości, na jak długim dystansie ten remont jest robiony. Zobaczymy sobie, czy w jakikolwiek sposób to wpływa na ruch pojazdów. Co prawda dzisiaj sobota, więc pewnie ten wpływ będzie nieduży, tym bardziej, że tutaj nie widać dzisiaj żadnych ekip remontowych. Ale w tygodniu, kto wie, no podejrzewam, że tutaj może być niezły młyn i aż powiem na dzień dzisiejszy, aż mnie kusi, żeby kiedyś w tygodniu zrobić sobie wycieczkę tylko po to, żeby się tutaj w ciągu dnia po prostu przejechać tylko choćby tą Aleją Wolności i ten remont sobie tutaj zobaczyć. Zobaczymy, może coś się uda nawet w najbliższym tygodniu w tej kwestii pomyśleć. Tu jest chyba wjazd pod dworzec, jakbyśmy skręcili. Na pewno remont tutaj torowisk na całym tym odcinku tej alei w jakiś sposób na pewno też jest ułatwieniem dla wielu kierowców, a szczególnie dla kierowców młodych. Bowiem pamiętajcie, że tutaj nawet można to zaobserwować. Każdy skręt w prawo tak naprawdę jest skrętem kolizyjnym z tramwajem, czyli skręcając w prawo możecie mieć w tym samym czasie zielone światło, co ruch otwarty ma tramwaj, więc trzeba w takiej sytuacji temu tramwajowi ustępować. Osoby z Zagłębia, ze Śląska, u nas mało takich skrzyżowań jest, więc tak naprawdę czy to ucząc się, czy to w Dąbrowie, Tychach, gdzie w ogóle nie ma tramwajów, więc to już całkiem, ale Katowice, Bytom czy Dąbrowa Górnicza, gdzie te tramwaje występują, tam takich kolizyjnych skrętów z tramwajem, z sygnalizacją podkreślam, takowe praktycznie nie występują. Zwróćcie uwagę, tutaj wyłączony pas, w zasadzie połowa pasa do skrętu przez remont. Więc no, na pewno sytuacja trudna. Ciekawą sytuację już widzę za skrzyżowaniem tutaj z Warszawską, gdzie dalej będę prosto jechał.
Bo zwróćcie uwagę, przez skrzyżowanie przejedziemy dwoma pasami. Jestem na pasie prawym, a zaraz za skrzyżowaniem jest tak naprawdę tylko przystanek i zwężka na jeden pas. Czyli to, co chwilę temu mówiłem, że pewnie no, tutaj może być ciekawie na tym odcinku, że mogą takie zwężenia na pewno występować. Nawet tutaj na skrzyżowaniu pewnie chcąc skręcić w prawo, jeśli nie byłoby tej warunkowej strzałki w prawo, to również ten skręt tutaj mógłby być mocno utrudniony przez to, że tam połowa właściwie pasa przeznaczonego do skrętu jest zajęta przez pojazd budowy. A przecież takich pojazdów mogłoby na przykład stać dwa i wtedy skręt trzeba by w prawo wykonywać z tego pasa, na którym jestem ja, i wykonywać to z naruszeniem linii ciągłej. I takie sytuacje przy remontach się zdarzają. Oczywiście zmiana pasa, ograniczenie do 30. Tutaj wygląda, jakby już było nowe torowisko położone.
No. To chyba już jest nowe.
Czyli tutaj
Bo już już podbijarka.
cały odcinek.
Już podbija.
I zwróćcie uwagę, tutaj chcąc skręcić w prawo, musiałbym w tym momencie zmienić pas i zrobiłbym to na linii ciągłej. I byłoby to prawidłowe, bo to sytuacja, no, zmiana organizacji ruchu wprowadzona tymczasowo. Owszem, powinno to żółtymi liniami być dodatkowo wyznaczone, że tam możemy ten pas zmienić w tym momencie i tak dalej. No, ale nie ma i musimy sobie jakoś radzić i no niestety w takiej sytuacji trzeba by było pojechać po ciągłej linii. Kolejne skrzyżowanie z sygnalizacją. Zwróćcie uwagę, z prawego do jazdy na wprost mamy tylko pas środkowy, czyli ten, na którym jesteśmy. W normalnych warunkach również przez skrzyżowanie można było jechać na wprost pasem prawym. Teraz pas prawy jest przeznaczony wyłącznie do skrętu w prawo i również, aby tutaj pojechać w prawo, trzeba by zmienić pas z naruszeniem ciągłej linii. Tak, niestety na dziś to wygląda. Nie wiem, dlaczego ten czerwony zmienił pas, pojechał w prawo z pasa środkowego, no ale nie moja rola, aby to oceniać.
Tutaj kolejny odcinek z robotami. Tutaj też już chyba nowe torowisko. Przejście dla pieszych z sygnalizacją. I tak mi się widzi, że mieliśmy dojechać sobie tylko do dworca, a dojedziemy do pętli tam pod Reala. Czy co to tam było, bo już nie pamiętam.
Orzeł.
No ale no do tej pętli tutaj.
No najpierw będzie orzeł, a później będzie jeszcze jedna ta.
No. A przynajmniej zobaczymy, jak duży odcinek to robią. Wygląda na to, że cały od pętli.
Cały chyba, cały, no. Cały, bo widzę, że ta jeździ do Huty trójka. Tramwaj. Nie jeździ tu, bo tam był przy stadionie. A tu go nie ma.
Zwróćmy uwagę, to też chyba ze względu na remonty ciężko wyczuć, bo tutaj zakaz jest żółtym, skręt w lewo na jezdni był żółtymi liniami wykreślony, więc przypuszczam, że to w związku z właśnie ze zmianą organizacji ruchu na skrzyżowaniu, które minęliśmy, skręt w lewo wyłączony właśnie ze względu na remont torowiska. Też się tutaj spróbuję ustawić za autobusem, bo powiem szczerze, tu już jestem na terenach, które słabiej znam. O ile jeszcze centrum Częstochowy jakoś myślę nie jest z tym najgorzej, to tutaj już jesteśmy na tej północy, która no jest mi gorzej znana niż centrum i tam ta część południowa, zachodnia, czy też wschodnia, gdzie przebiega autostrada. A tramwaj tu chyba jakoś w prawo będzie jechał, nie?
Tak, tu. Tu w prawo, to bo dali M1.
Dlatego też się ustawiam tutaj z tego powodu. I tu już pojedziemy, aby pojechać w prawo.
Tu jest pętla też zrobiona nowa. Aha, bo mówię, gdzie ten, a on tutaj tunelem przejeżdża na środek tej drogi, gdzie my jesteśmy. Tak właśnie gdzieś szukałem, szukałem tego tramwaju, gdzie on tutaj się traci. Natomiast zwróćmy uwagę, że tutaj już w zasadzie ten remont torowiska, można powiedzieć, jest nieodczuwalny. Tutaj tylko kawałek drogi minęliśmy, gdzie stały słupki, czyli gdzie jeszcze jakieś wyłączenia mogą występować. Natomiast tutaj już jedziemy odcinkiem, gdzie już nie widać, żeby cokolwiek tutaj się działo przy tym torowisku. Więc tutaj podejrzewam, że tutaj już, jeśli te roboty występowały, to są tutaj najprawdopodobniej już całkowicie one zakończone. Być może już nawet odbiory są tutaj porobione, bo tutaj nawet nie widać, aby jakiekolwiek przygotowania były, że coś jeszcze może gdzieś po drodze nastąpić. Jest całkowicie czyściutko, jakby tutaj nic się nie działo. Jeszcze tylko tak naprawdę na pętli widać jakieś ekipy, które tam coś robią.